Wigilijna kapusta z grzybami. Niby taka prosta rzecz, ale dostać w tej chwili dobrą, ukiszoną kapustę graniczy z cudem, chyba że sami ją sobie zrobimy, co nie jest takie trudne, ale jest to jakaś bariera dźwięku, której nie chcemy przekroczyć. Rzadko kiedy ktoś w mieście kisi kapustę. W związku z tym w zasadzie Wigilia jest rozłożona bez prawdziwej, kwaśnej kapusty. Coraz więcej rzeczy w Polsce przestaje być kwaśnych i coraz bardziej odbija się to na naszym zdrowiu. Jesteśmy kompletnie zglobalizowani. Kiszenie kosztuje, ponieważ zajmuje miejsce, miejsce magazynowe, miejsce w jakimś miejscu, które kosztuje. W związku z tym coraz mniej kiszonych ogórków jemy. Kiszonej kapusty, chyba że z charsznicy, jeśli jest naprawdę dobra, ale większość jedzie albo do Niemiec, albo na Daleki Wschód. To jest jakieś szaleństwo. Wróćmy do kiszonek. To jest taka moja prośba, żebyście byli zdrowi na te święta, które właśnie dla was szykuję. Kiszona kapusta. Mamy. I jest kiszona. I nie płuczemy jej za nic. Ma być kwaśna. Ma być prawdziwa. I najlepiej jeszcze mieć sok z kapusty. Ma pachnieć tak, jak pachniała dawniej. Mamy ochotę ją jeść garściami od tak na surowo. I róbmy to czasami. Ja zaczynam od smażenia cebuli do tejże kiszonej kapusty. Mamy cebulę pokrojoną w pióra, olej rzepakowy. Garnek wstawiamy na najwyższą temperaturę. Już jest. Samo dno to jest post. W związku z tym nie używamy świniny, tylko olej rzepakowy, olej lniany, jak ktoś ma. No i oczywiście zaczynamy od cebuli, a tu kładziemy grzyby suszone, bo to jest kapusta wigilijna z prawdziwkami, z grzybami. Ja będę robiła ją z jabłkami, pigwą. I to jest coś nowego. Nie z suszonymi śliwkami. Prawdziwki gotujemy wcześniej, ponieważ one włożone od razu do kiszonej kapusty byłyby zawsze twarde. A żeby zmiękły i miały dobry smak, należy je gotować osobno, aż będą miękkie, w niewielkiej ilości wody. O. Do grzybów dodajemy liście laurowe, odrobinę cebuli, jedną. Jak wiecie, wyzwala smak grzybów.
Na cztery. Pieprz. Taka esencja. Płyn też dodajemy do, do kapusty. Ziele angielskie. To wszystko, co kochają grzyby. I sól. I to się ma teraz nam zagotować pod przykrywką, żeby nie uciekł płyn, zanim się nie ugotują grzyby. To już jest gorące. Cebula jest w środku. Fajna jest drewniana łyżka. I grube dno garnka. Pamiętajmy, kapusta lubi się przypalać. Kiedy zeszkli się cebula, wrzucamy kapustę. Poczekamy chwilkę. Przez ten czas dodajemy czegoś, czego połowa Polaków nienawidzi, a druga połowa kocha. I żeby tego nikt nie zauważył, a nasza kapusta wigilijna nie powodowała, że będzie fruwał obrus, dodajemy mielonego kminku. Ha, to jest coś, co musi być. W każdej potrawie węgierskiej jest kminek. Jakoś nam to w gulaszu nie przeszkadza. Ale wiedzą, jak dodać i do czego. Gulasz zawsze ma kminek i cebulę. I jakoś się po nim nic złego nie dzieje. A to zasługa kminku. Fajnie, to trzeba zmniejszyć. Tutaj. To jest cudowny kwas z kapusty. I to jest gwarancja tego, że nasza kapusta jest prawdziwa. Mm, przepyszne. Życzę Wam taką szklankę soku codziennie. Będziecie bardzo zdrowi i będziecie prokreatywni, ponieważ to nie zabije naszej flory bakteryjnej i kobiety będą zachodzić w ciążę, będzie dużo dzieci, tak jak trzeba na Boże Narodzenie. Kapusta. Odsączona. Tyle nam starczy. Teraz sobie ją podsmażymy. Dolejemy tego, co kocham. Dla mnie za mało kwaśna. Wiele osób robi zasmażkę do kapusty. To jest kompletny absurd, bo jeżeli mamy prawdziwki, a prawdziwki mają naturalną ślinę, naturalną taką gładkość, jak gdyby kisiel, to to wystarczy, aby nasza kapusta dzięki olejowi rzepakowemu i grzybom była śliska, błyszcząca i apetyczna. Zostało nam też trochę farszu od uszy. Część zużyję na pierogi z kapustą i grzybami, a część dodam do kapusty z grzybami.
Żeby już nabierała smaku. Te grzyby już są ugotowane, więc nie muszą mięknąć, one są już miękkie. O. Połowę. Ja ubóstwiam, kiedy ona jest kompletnie brązowa. Niektórzy dają śliwek wędzonych, też lubię, ale za bardzo przypomina mi to bigos. Dla mnie kapusta wigilijna to kapusta z prawdziwkami. A jabłko tylko dodaje jej takiego lekkiego flirtu ze słodyczą i kwasem i inną zupełnie konsystencją. Już się robi gładka i śliska, cudowna, pachnąca, wigilijna, ale moim pomysłem na polską kapustę z grzybami, żeby była jeszcze ciekawsza i podkręcona, i zresztą ubóstwiam pigwę, której w zasadzie nigdzie nie używamy na stole wigilijnym, a wiem, że przed wojną dodawano jej do kapusty z grzybami. Mam ją ugotowaną, ponieważ jest to proces, który trochę trwa i to trzeba w zasadzie nastawić na dwie godziny, żeby powoli, powoli pigwa się rozgotowała, bo ona się jest na początku bardzo twarda, kiedy ją gotujemy, raptem mięknie, robi się kompletnie klapciowata. Na końcu wszystkiemu dodamy tej pigwy i kompotu z pigwy i jabłek. Pigwa jest cudownym owocem. Życzę Wam, żeby przed Wigilią, tam gdzie są obrusy schowane, już wykrochmalone i już uprane, włożyć kilka pigwy, żeby nasz stół wigilijny miał aromat, którego jeszcze nikt z naszych znajomych nie zna. Pachnie obłędnie. Teraz do kapusty dodajemy, tak jak Pan Bóg przykazał, pieprzu, ziela, dwa goździki i muszę sprawdzić, jak ona się czuje z solą. Hmm. Jest twarda, jeszcze jej trochę brakuje, ale brakuje jej odrobiny cukru, bo ma być słodko-kwaśna. Brakuje jej soli. Dziwne. O, kochani, garnek powinien mieć grube dno. I zmniejszamy temperaturę, żeby się dusiła powoli. Czas na grzyby. Są miękkie, pachnące. Jeszcze chwilka i będą gotowe do dodania do kapusty. Uważajmy na kapustę, żeby nam się nie przypaliła. W zasadzie na to nie ma ratunku. Po przypaleniu wszystko jest do wywalenia. Tylko wrzucam cebulę.
O! Dodajemy grzyby. I teraz już jest trochę więcej płynu, więc szanse na podpalenie się kapusty są coraz mniejsze. Nie tniemy, nie szatkujemy kapusty. Idzie dobre. A teraz dodajemy ugotowaną pigwę, która się rozwali w tym, w tej kapuście, ale będzie dawała taki aromat i smak, którego nikt nie zrozumie, a jednak to jest fajny sekret. Z kompotem to nie jest za słodkie, w związku z tym jeszcze można dodać tej kapusty odrobinę cukru. To nie jest kompot z suszu, to kapusta wigilijna. Jabłka. Pół misek na kapustę. Trzeba chwilę poczekać, aż jabłka też się zjednoczą z kapustą w garnku i zagrają swoje, swoją rolę. Powinny być lekko kruche, nie do końca dogotowane, fajne, chrupiące. Zupełnie inna kapusta z grzybami, ale przysięgam, że lżejsza, przyjemniejsza i bardzo wytrawna. To się ma dusić tyle, ile ma się dusić, ale kapusta ma być miękka, nie al dente. Myśmy potrzebowali dwie godziny, łącznie z pigwą, jabłkiem i różnymi innymi dodatkami, jak grzyby. A teraz to cudo, bo naprawdę jest przepyszne. Wierzcie mi na słowo. Z całkowitym temperamentem hiszpańskim wywalamy na polski półmisek. Kapusty ma być dużo. To jest danie, które pierwsze znika ze stołu wigilijnego. Wyciągamy grzyby, żeby ozdobić tą kapustę. Jabłka są lekko przeleciane. No, kwaśna kapusta osłodzi nam święta Bożego Narodzenia. Na pewno wszystko, co potem będzie łatwiejsze.